Naszym zadaniem dzisiaj jest przeprowadzenie pokazu multimedialnego promującego zdrowy styl życia, który skierowany jest do dzieci i młodzieży. Pokaz filmu pod tytułem Czyste powietrze równa się zdrowie dotyczy zagrożeń dla środowiska i zdrowia człowieka, jakie płyną ze spalania odpadów w paleniskach domowych, czego skutkiem jest powstawanie smogu. Zapoznajemy się w nim, jaki negatywny wpływ może mieć działalność człowieka na stan powietrza atmosferycznego, jakie mogą być skutki dla zdrowia, jakie choroby wywołuje smog oraz jak temu zapobiegać. W najnowszych dokumentach Światowej Organizacji Zdrowia zdrowie określane jest jako jeden z głównych zasobów gospodarki narodowej każdego kraju, który wpływa na rozwój zarówno jednostek, jak i całego społeczeństwa. Naturalnym bogactwem światowym jest powietrze. Czyste powietrze równa się zdrowie. Polska ma najbardziej zanieczyszczone powietrze wśród wszystkich krajów członkowskich Unii Europejskiej. Niewiele osób posiada wystarczającą wiedzę na temat wpływu zanieczyszczeń powietrza na zdrowie. Szczególnie ważną z punktu widzenia ochrony zdrowia i życia ludzkiego szkodliwą substancją obecną w powietrzu jest pył zawieszony, czyli smog. Smog jest to nienaturalne zjawisko atmosferyczne polegające na współwystępowaniu zanieczyszczenia powietrza wskutek działalności człowieka oraz niekorzystnych zjawisk naturalnych, takich jak znacznego zamglenia i bezwietrznej pogody. Informacje na ten temat coraz częściej pojawiają się w mediach i debacie publicznej. Nowym pojęciem jest smog zimowy. Zjawisko to występuje w miastach w porze jesienno-zimowej, wtedy kiedy warunki meteorologiczne utrudniają mieszanie się warstw powietrza.
W styczniu 2017 roku w południowej Polsce wystąpiło rekordowo wysokie zanieczyszczenie powietrza. Najbardziej zanieczyszczonymi miastami w Polsce są kolejno Żywiec, Pszczyna, Rybnik, Wodzisław Śląski, Opoczno, Sucha Beskidzka, Kraków, Skawina, Nowy Sącz, Gliwice, a także Zabrze. Przyczyną fatalnej jakości powietrza w Polsce jest ciepło wykorzystywane do ogrzewania lokali mieszkalnych oraz do podgrzewania wody. Najpoważniejszy problem stanowi emisja zanieczyszczeń pochodząca z palenisk domowych. Palenisk takich jest bardzo dużo i są one rozproszone. Paleniska domowe są źródłami zanieczyszczeń ulokowanymi bardzo blisko siedlisk ludzkich, dlatego ich wpływ na zdrowie jest relatywnie największy. W Polsce stosuje się głównie węgiel, a spalanie jego dużych ilości powoduje lokalną emisję pyłów, co w połączeniu z niekorzystnymi warunkami pogodowymi przekłada się na powstawanie miejscowych przekroczeń norm stężenia pyłów nawet kilkakrotnie. Często używane jest paliwo bardzo złej jakości. W domowych piecach i kotłach nierzadko spalane są różne odpady komunalne, np. tworzywa sztuczne, meble, ubrania, buty, opony i tym podobne. Spalanie tego typu odpadów może być źródłem emisji wielu szkodliwych substancji, w tym związków o wysokiej toksyczności. Spis odpadów, których nie wolno spalać w piecach domowych. Opakowań z produktów spożywczych. Kubki, pojemniki po napojach, jogurtach, mleku, margarynie. Płyt paździerzowych, laminatów. Podczas ich spalania tworzą się trujące związki powodujące choroby nowotworowe. Odpadów PCV, czyli butelki plastikowe, folie, a nawet wykładziny. Przy ich spalaniu powstaje chlorowodór, który w połączeniu z wodą tworzy kwas solny. Odpadów gumowych, które zawierają niebezpieczne węglowodory. Należy palić węglem dobrej jakości, drewnem opałowym, a najlepiej ogrzewać dom gazem. Zagrożenie dla zdrowia. Wchodzące w skład smogu szkodliwe związki chemiczne, pyły i znaczna wilgotność stanowią zagrożenie dla zdrowia. Są bowiem czynnikami alergizującymi, wywołują astmę oraz jej napady, przewlekłe zapalenie oskrzeli, niewydolność oddechową lub paraliż układu krwionośnego. Smog powoduje także zmniejszenie masy urodzeniowej noworodka, zwiększa zapadalność na nowotwory. Oddziałuje na mózg, powodując bóle głowy, niepokój, uszkodzenie układu nerwowego. Powoduje podrażnienie spojówek i łzawienie.
Krótkie informacje z Tarnowa. Miesięcznik miejski Tarnów.pl opublikował w lutym tego roku rozmowę przeprowadzoną z prezydentem Tarnowa Romanem Ciepielą, w którym rozmówca zaleca, by w dni, kiedy stężenie smogu przekracza dopuszczalne normy, ograniczyć wychodzenie z domów i nie wietrzyć lokali mieszkalnych. Dotyczy to zwłaszcza dzieci, osób starszych, chorych, kobiet w ciąży. Należy też zrezygnować z uprawiania sportu na powietrzu. Stacja pomiarowa zanieczyszczenia powietrza i dane norm prowadzone są przy ulicy Księdza Sitki. Badania wykazują, iż zgodnie z normami zawartości pyłu PM10 w powietrzu może przekraczać 50 mikrogramów na dobę tylko przez 35 dni w roku. Prezydent Tarnowa orzeka, że przekroczenie norm w Tarnowie mamy, ale jest ich mniej niż w Krakowie, Rabce, Nowym Sączu, Zakopanem czy Nowym Targu. Tarnów ma korzystniejsze położenie geograficzne niż Kraków czy Nowy Sącz, które leżą w kotlinie. Wiedząc o tych strasznych skutkach smogu, musimy podjąć walkę o ochronę naszego zdrowia i powietrza. A teraz obejrzyjcie krótki humorek smogowy. Przeanalizujcie, bardzo prosimy, ten filmik, wyciągnijcie wnioski i działajcie. Jeśli w waszej rodzinie macie bliskich, którzy sami palą w piecu, zapytajcie, czym ogrzewają dom. A na koniec przeprowadźcie z nimi krótki eksperyment, prosząc o wypełnienie kart z zadaniami, które w tej chwili Wam rozdamy. Dziękujemy bardzo za uwagę. Mamy nadzieję, że filmik się spodobał.